Dzień dobry Państwu, nazywam się Magdalena Przybysz i od kilku lat jestem użytkownikiem laserów neodymowych i erbowych. Laserami pracuję od 2017 roku samodzielnie, natomiast wcześniej współpracowałam z klinikami i lekarzami, którzy w swojej pracy tymi laserami się posługiwali. Urządzeniem Fotona pracuję od 2017 roku. Jestem osobą, która cały czas poszukuje nowych technologii, nowych rozwiązań, możliwości, ale przede wszystkim czegoś, co da korzyść pacjentowi. I takie cechy zobaczyłam w laseroterapii, przede wszystkim w gojeniu tkanek, w zastosowaniu fotobiomodulacji, ale później również w innych procedurach, które poszerzyły zakres zabiegowy w moim gabinecie. Przede wszystkim wybrałam laser Fotona, dlatego że miałam możliwość używania wszystkich innych. I ja szukałam lasera, który będzie szerokospektralny, który wykorzystam nie tylko w chirurgii, ale przede wszystkim też w dermatologii i medycynie estetycznej. Najczęściej ja lasera używam przy zabiegach chirurgicznych i periodontologicznych i to jest najczęściej wykonywana procedura. Natomiast procedury, które ja najbardziej lubię, to są procedury z wykorzystaniem laserów w estetyce, w zabiegach wokół twarzy. Dostępność dwóch długości fali daje tak naprawdę dużo szersze możliwości. Już nie wspomnę o periodontologii, która pod wpływem tych dwóch długości fali leczenie periodontologiczne zmienia się diametralnie, ale przede wszystkim dlatego, że mając dwie długości fali możemy pracować tak naprawdę w całym zakresie stomatologicznym, od leczenia zachowawczego przez chirurgię, protetykę, periodontologię, jak wspomniałam, ale również estetykę. Na pewno top one to jest periodontologia i leczenie zarówno kieszeni przyzębnych, leczenie ostrych stanów, ale również przewlekłych. I to są te procedury, które bardzo u mnie się rozwinęły w gabinecie po tym, jak zaczęłam pracować laserem. Oczywiście można to robić standardowymi metodami, ale wyniki są nieporównywalnie mniejsze. Trzy, czyli pierwsza to na pewno szybsze gojenie po zabiegach chirurgicznych, lepsza osseointegracja implantów, dużo więcej powodzeń w natychmiastowych implantacjach. To zamknę takim w podpunkcie pierwszym. Drugą korzyść, którą mają zawsze u nas, to jest to, że nawet jeżeli mają opryszczkę albo afty, albo jakiś stan zapalny wokół ust, to ta wizyta im nie przepada, bo możemy zaradzić laserem i wizyty są normalnie kontynuowane.
No i trzecie, niezaprzeczalnie, to jest leczenie kieszonek przyzębnych, leczenie parodontozy, bo oczywiście ono jest w jakimś wymiarze skuteczne bez użycia lasera, natomiast z dwoma długościami fali jest właściwie do opanowania w bardzo krótkim czasie. Trzeba zacząć, bo to jest przyszłość tak naprawdę, to nie jest magiczna różdżka, to jest coś, co faktycznie pomaga i przynosi efekty. Można zacząć tak naprawdę od różnych urządzeń, można zacząć od szkoleń, popatrzeć, pochodzić, kto czym pracuje, jak pracuje i wybrać takie urządzenie, którym będzie się Państwu pracowało najlepiej.